Cześć, dzień dobry, kłania się Wojtek Franus, video D S L R kropka P L. W dzisiejszym odcinku naszej serii Rozkminiamy DaVinci Resolve dwanaście i pół będę omawiał maski. Poznaliśmy już najważniejsze narzędzia kolorysty, krzywę użytkownika oraz krzywę koloru i wiemy, do czego służą. Najwyższy czas rozszerzyć ich użyteczność. Do tej pory prezentowałem Wam tak zwaną obróbkę globalną, czyli opierającą się na całościowym obrazie klatki filmu. Oczywiście można ograniczyć się do tego typu korekty kolorystycznej całościowej. Niemniej DaVinci oferuje znacznie więcej narzędzi pozwalających na bardzo precyzyjną obróbkę światłocienia i koloru. Gdy chcemy bardziej przyłożyć się do naszych filmów, w takim wypadku pracujemy na fragmentach obrazu, czyli na określonych przez nas obszarach kadru, maskach. DaVinci ma dwa rodzaje masek. Maski zakresu, klucze i maski wykreślne. Zaczniemy od masek zakresu. Maski zakresu, które również możemy nazwać kluczami od kluczowania, to nic innego jak obszary kadru, które tworzymy automatycznie. Maskujemy w oparciu o wybrane zakresy barwy, nasycenia i jasności, kiedy pracujemy w panelu H S L, zakresu kanałów czerwonego, zielonego i niebieskiego, gdy pracujemy w panelu R G B i zakresu jasności w panelu Luma. Dodatkowo mamy jeszcze zakres konkretnego koloru, tak zwaną maskę trzy D. Maska H S L wybiera w oparciu o model H S L, czyli według barwy, nasycenia i jasności. Mamy tutaj barwę, nasycenie i jasność. Maska R G B wedle składowych kolorów. Ten kolor został opisany w ten sposób. Maska Luma jedynie jasności. Jak widzimy, tu jest nieaktywne, natomiast mamy aktywną jasność. Maska trzy D według koloru w oparciu o przestrzenny model koloru, walca H S L. Kiedy próbkujemy, tworzą się zakresy konkretnych kolorów. Wybór należy do nas. Kiedy mamy coś do wymaskowania, sami musimy określić, w którym panelu najlepiej uda się wykonać maskę. Najprościej to zrobić metodą prób i błędów, oglądając zaznaczoną w dowolnych panelach maskę i oceniając, czy spełnia nasze oczekiwania. Każdy przyjęty model ma swój własny sposób maskowania. Inaczej zbudowana maska H S L, inaczej R G B, inaczej Luma. H S L, R G B, Luma i maska trzy D.
Trzeba pamiętać, że różnice są w sposobie maskowania, a nie w interpretacji gotowej maski. Czyli, że jak coś ładnie wychodzi w H S L, to w R G B może okazać się zupełnie nieprzydatne. Z pozostałymi maskami jest tak samo. Maski zakładamy na kolejnym nodzie, na którym poza maskowaniem będziemy również nakładać korekty. Alt S, mamy noda. Maski zakresu nakładamy próbnikiem, punktując obszar, który chcemy wymaskować. Efektem będzie szara nakładka, maska. Dla pewności możemy jeszcze skorzystać z podglądu kontrastowego maski. Tutaj czarne to elementy wymaskowane, białe to elementy niemaskowane. Tu możemy robić inwersję maski. Próbnik może być punktowy, addytywny do dodawania zakresu oddziaływania maski lub subtraktywny do odejmowania zakresu oddziaływania maski. Na samych wykresach pojawią się znaczniki, które informują nas, w którym obszarze danego modelu znajduje się zaznaczony przez nas obszar. Efekt naszej pracy korekcyjnej obszaru zamaskowanego będziemy oglądać, przeskakując kombinacją klawiszy Shift H z widoku maska na widok efekt lub klikając w tym miejscu albo dodając nowego noda szeregowego i ustawiając opcję widoku Shift H na nod ostatni przy jednoczesnej aktywacji noda zamaskowanego. Brzmi dosyć karkołomnie, ale jak wdrukujemy sobie w głowę kombinacji klawiszy Shift H, po trzech latach przestanie to być dla nas problemem. Kiedy korzystamy z masek zakresu, ważne jest umiejętne czyszczenie maski, czyli precyzyjne określenie, gdzie maska się znajduje i czy zakres jej pokrycia jest prawidłowy i dokładny, oraz czy nie ma prześwitów oraz zbyt pływających zakresów. Pod każdym wykresem zakresu, w każdym panelu znajdują się kontrolery przenikania i skali zakresu. Możemy je precyzyjnie zmienić. Zakres maski możemy zwiększać lub zmniejszać. To samo możemy zrobić z przenikaniem maski. Na przykład dodajmy trochę niebieskiego, a następnie rozszerzmy barwę. Zróbmy bardziej miękkie krawędzie. To samo możemy zrobić z zakresem nasycenia, czyli saturacji. Rozszerzyć, zwiększyć łagodność przenikania i oczywiście zakres jasności. Rozszerzyć, Wygładzić. Możemy jeszcze dodać ten fragment i następnie wymaskować całe niebo. Do korekty pokrycia maski służą narzędzia po prawej stronie panelu modeli kolorystycznych. Dzięki nim możemy dokonać pełnego dopracowania maski, czyszcząc oddzielnie zakresy maskowane i niemaskowane oraz zmniejszając lub zwiększając rozmycie krawędzi. Korzystając z tych kontrolerów, lepiej robić to na podglądzie maski, czyli tutaj. Maski możemy również powiększać, rozdmuchując i zmniejszając i obkurczając. Tu możemy usunąć wszystko, doprowadzić do czerni, sprawdzić, jak biel, biel jest w porządku, czarne wyczyszczone, białe wyczyszczone. Możemy krawędzie troszkę rozmyć i przechodząc w tym miejscu zastanowić się, czy maskę trzeba powiększyć, czy pomniejszyć. Tu mamy taką krawędź, więc możemy ją troszkę przesunąć, następnie wrócić i jeszcze bardziej rozmyć. No, efekt mamy, można powiedzieć, bliski green screenowi, mimo że, jak pamiętamy, niebo wyglądało w taki sposób. A to jest nasza maska. Czemu precyzyjne czyszczenie masek jest takie ważne? Bo pracujemy na ruchomym obrazie i nasza maska porusza się wraz z elementami maskowanymi. O tak. No, tu są pewne niedociągnięcia, na przykład w tym miejscu, ale proszę popatrzeć na krawędzie. Mamy ruchomą maskę. Jak widać, maski zakresu działają tak jak maski w green screenie. Z tą różnicą, że w green screenie kluczujemy jeden przygotowany podczas filmowania zakres barwy na tle, jaskrawo zielony, papuzi, czyli najrzadziej występujący kolor. A w maskach zakresu musimy sami maskowany kolor znaleźć i zdefiniować. Zmiany naświetlenia, sceny, bogactwo koloru, różnice planów wpływają na kolorystykę kadru i maski zakresu. Kiedy nie są precyzyjnie wyczyszczone, mogą nam sprawić niespodzianki, znikając z maskowanego obszaru lub pojawiając się w najmniej odpowiednim momencie. O tak jak w tym miejscu na przykład mamy. Różnica między tymi kontrolerami a tymi polega na tym, co czyszczą. Pod wykresami korygujemy zakres maski, na przykład od zieleni do błękitu i przejścia kolorów granicznych. A tutaj czyścimy już samą gotową maskę. Jak wiemy, kolor zbudowany jest ze składowych i pewne ich elementy mogą znajdować się w miejscach niemaskowanych. Na przykład składowe błękitu mogą znaleźć się w zakresie składowych koloru trawy. Dzięki korekcie z wykorzystaniem tych narzędzi eliminujemy tak zwane obszary zainfekowane i precyzyjnie określamy obszary maskowane. Każdej masce możemy przyporządkować kontrmaskę, klikając tutaj.
Robić inwersję maski. Jeżeli chcemy mieć obie maski na jednym nodzie. Możemy również dodać do naszego noda maskującego noda zewnętrznego, czyli również noda maskującego, ale w kontrmasce. W ten sposób mamy maskę, którą zrobiliśmy, i kontrmaskę. Tu dokładnie widać, w jaki sposób udało nam się to zrobić. Oczywiście możemy dopracować, nawet powinniśmy, ale my sobie tu akurat w tym miejscu darujemy. Do tego służą te wszystkie narzędzia. Kontrmaska służy do jednoczesnej korekty obrazu zamaskowanego i niemaskowanego. Kiedy pracujemy na masce, może się okazać, że nasze operacje potrzebują poprawki w tym, co nie jest maskowane, i wtedy dodatkową korektę kontrującą możemy nałożyć na kontrmaskę. Na przykład weźmy tutaj większy kontrast na dole, a niebo możemy wybielić lub odwrotnie. Możemy pogłębić i zrobić ponure niebo, wzmocnić je, a dół możemy na przykład nawet doprowadzić do czarno-bieli. Efekt końcowy korzystania z maski i kontrmaski. Kiedy korzystamy z noda z kontrmaską, warto pamiętać, że on zmienia się zawsze w momencie, kiedy zmieniamy naszą maskę podstawową. No na przykład, jeżeli dodam jakiś tutaj zakres, to proszę popatrzeć, od razu kontra dopasowała się nam do tego, co zrobiliśmy na naszym poprzednim nodzie. Dlatego warto mieć od razu ustawioną maskę i kontrmaskę. Pamiętajmy, że kontrmaska na nodzie zewnętrznym jest maską wynikową maski, którą utworzyliśmy, czyli tej. Więc jeśli chcemy wykonać poprawki na kontrmasce, czyli na tej, musimy to zrobić na masce źródłowej, inwertując jej ustawienie. I teraz możemy sobie dokonywać korekt. Umiejętne przeskakiwanie między maskami i kontrmaskami to niestety ważna sprawność kolorysty i po prostu trzeba jej się nauczyć. Dla uspokojenia dodam, że to jest łatwiejsza część pracy z maskami w DaVinci Resolve. Z pozostałych masek zakresu korzystamy podobnie. R G B, Luma, trzy D. Na tym przykładzie pokażę, jak na przykład wymienić kolor, jeżeli coś nam się nie podoba. Tutaj mamy ujęcie samochodu, wszystko pięknie, ładnie, ale na tle pojawia nam się bardzo mocno jarzący kolor lila. Na tym przykładzie pokażę, jak maski różnie maskują. Zacznijmy od maski H S L.
Proszę zwrócić uwagę, wszystko wygląda niby ładnie, ale to, co nas najbardziej interesuje, no dosyć słabo. Robimy zatem inną, kolejną próbę. Maska R G B. To samo. Wszystko pięknie wygląda, niby ładnie wymaskowane, ale jak zwrócimy uwagę na litery, to są takie sobie. Rezygnujemy z maski. Spróbujmy maskę trzy D. O, proszę zwrócić uwagę, o ile pozostała część kadru, która nas nie interesuje, nie została wymaskowana, to obszar, którym jesteśmy zainteresowani, czyli ten dziwaczny różolila, jest wymaskowany bardzo ładnie. Litery są ostre i wyraźne. Teraz, jeżeli mamy już wybrany kolor, który nas interesuje, możemy się zająć korektą maski. Ustawiamy na kontrast i zaczynamy czyścić maskę. Odcinamy czernie, biele, czyścimy czernie, czyścimy biele, troszkę dodamy rozmycia i mamy maskę. Pozostały nam miejsca tu i tu, których nie udało nam się wymaskować, ale tym zajmiemy się w jednym z kolejnych odcinków. Na razie skoncentrujmy się na tym, co chcieliśmy zmienić. Ustawiamy widok efektu, no i zaczynamy kombinować. Przechodzimy do krzywych, no tutaj to niewiele nam się zda, ale na przykład w barwa w barwie już może się przydać, ponieważ możemy po prostu zmienić barwę. Nie musimy już określać zakresu oddziaływania. Zakres ten określiła już maska. Przechodzimy i proszę zwrócić uwagę, zmienia się barwa naszego koszmarnego plakatu oraz te fragmenty, które są zainfekowane w tym miejscu oraz w tym. Na razie interesuje nas zgaszenie tego dziwacznego koloru. Możemy również zmniejszyć nasycenie, wrócić do maski i zastanowić się, czy przypadkiem nie wprowadzić pewnych dodatkowych korekt. Wyczyścić biele. No, jak cię mogę. Może spróbujemy ściemnić. O, tu widać, w czym problem. Trzeba troszkę zwiększyć jednak rozmycie oraz powiększyć maskę. Przyjrzyjmy się teraz. No, wszystko tak jak trzeba. Tak było, tak jest. Jak zauważyliście, samochód ma wymaskowaną rejestrację. Skorzystałem tym razem z maski wykreślnej, czyli z tej maski, o której porozmawiamy w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo, Wojtek Franus.